Filip to jest dobry kolega. Wziął w termosiku kawkę, przygotował. Nawet zajmował porcelanę i teraz będziemy pić najlepszą kawę, jaką można wypić przed zawodami.
Dokładnie tak.
A teraz jeszcze szybki bike fitting i lecimy. I jedziemy na kolejne zawody, a właściwie już przyjechaliśmy.
Przyjechaliśmy.
Będzie grany Szuter Master 150 km. Pionu prawie w ogóle, będzie płasko. Wziąłeś lemondkę?
Nie, dzisiaj.
Bo ja to dzisiaj to stwierdziłem, że nawet wezmę sobie pedały szosowe. Bo to w sumie jest, no to nie jest taki gravel, jaki lubię. Czyli, że gravel enduro. O, flamaster. To mi się też przyda zaraz. Tak to wygląda. Trzeba to już wymienić. Ale nie wymienię dwóch, wymienię tylko jednego. Więc zaraz szybkie rysowanko i będzie gotowe.
O, jest i Kraków, reprezentacja.
My jesteśmy reprezentacją Krakowa.
Nie, to jest więcej reprezentacji Krakowa.
No to widać, nie.
Ty, bo jednak się okazało, że mam jakieś żela.
Kto tak jeszcze robi, jak wymienia bloki? Chyba wszyscy. Jak fiter ustawił, to tak ma być. Zaczyna impreza.
3 km, punkty na 55 i 110.
Na szybko, ale się udało.
Początkowy odcinek jedziecie
55 jest 105.
Jedzenie?
za zawodnikiem, który was będzie tu pilotował, nie wyprzedzacie go, jedziecie ostrożnie. W momencie, kiedy Piotrek krzyknie ale, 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 to wtedy jest start ostry i ciśniecie, ile fabryka dała.
Jedzenie, najważniejsze. Wszyscy zwarci i gotowi. I zaraz jedziemy.
To co? Do zobaczyska na mecie.
Tą część trasy nie ja układałem. Tej trawy nie ja układałem.
Dobry. A tak się jedzie w pierwszej grupie. Szuter Master.
Relacja live. Właśnie odjazd poszedł. Dwóch zawodników i nasz skromny mały peletonik. Dobra. Po 90 km odpadłem z grupy pościgowej. Także jedna kłoda na singlu, zły bieg i buty szosowe trochę mnie spowolniły i mi odjechali. No, ale zostało czterech przede mną, reszta za mną i z 50 km do mety. Może mnie nie złapie nikt już. No i to by było na tyle ze ścigania. Rower ukurzony. Kariny lekko zakurzone. Fajne ściganko. Zająłem dzisiaj 7. miejsce. Bo jeszcze mnie dwie osoby dojechały z tego momentu, jak odpadłem z tej czołówki, która goniła. W sumie dobry czas, bo miałem niecałe 5 godzin na 150 km, co daje średnią chyba ponad 30. To chyba coś potrenowałem. No i co? No i teraz jedziemy do domku i następne zawody to pewnie będzie Warmia Gravel, jak się uda. W końcu Szuter Master, no to shooter Premium. Leciało się cały czas na fajnej prędkości. No a teraz idę zobaczyć, jak Filipowi idzie, bo zaraz powinien dojechać.
I przyjechał Filip. Filip, jak się podoba impreza?
Bardzo dobrze.
Coś znalazłeś, widzę, w torbie fajnego. Co tam miałeś? Bo to jest ciekawostka.
Jest pamiątka.
Pamiątka Człowiek PGR. Rozpiska wszystkich sklepów.
Człowiek PG.
I masz zniżki tam w tych sklepach też?
Kilometraż. Tak, kilometrażówka.
Dodzwoniłeś się do pani. Jak się jechało?
A to Grzesiu nawet chyba robił.
Tak?
To jest chyba Grzesia, no.
On ma drukarkę?
Co?
On ma drukarkę?
W pracy mamy przecież drukarkę. Nawet więcej niż jedną.
A, taki. Jak się jechało?
Dobrze. Wspaniale. Nie zapomnę tego wyścigu nigdy.
Bardzo dobre danie, łyżka stoi. Czyli jest idealna konsystencja. Kaszotto. Idealny posiłek regeneracyjny. Ale i tak co będzie potem, jak będziemy wracać samochodem?
To po co się jeździ na rowerze?
Czyli będzie zachodnia restauracja Złote Łuki.
Złote łuki.
Ze zwycięzcą.
Nie mam nic do powiedzenia.
O czym myślałeś, jak atakowałeś?
O frytkach z majonezem.
Żeby zerwać Rysia.
No i udało się, nawet to nagrałem. I o motomyszach.
I zapraszamy w takim razie panią
I motomyszy z Marsa. Były, tak.
Tubeless ready.
Nie no,
Marię. I teraz nie jestem pewien, jak się czyta, ale spróbuję.
trasa była ciężka, trasa była selektywna, ale wygraliśmy.
Ekes Kondak. Udało się.
Wygrali. Gratulacje.
Wielkie brawa. Maria Ekes-Kondak zajmuje drugie miejsce.
Działa. Dobra, jest z nami jeszcze organizator Krzysztof Krzysiek. Krzysztof Krzysiek to to samo imię?
Tak.
<laughs> Dobra. No i Krzysiek zaprasza na następną edycję.
Tak, dzisiaj zakończyliśmy edycję w Rybniku na Śląsku, ale zapraszamy też za miesiąc, dokładnie 8 lipca na Dolny Śląsk, w Kamiennej Górze widzimy się. I po pierwsze dwie trasy Szuter Master, a po drugie w niedzielę na rozruch przełaje i uwaga, przełaje także trasami podziemnymi, więc coś, czego chyba jeszcze w Polsce nie było, a przynajmniej nie słyszałem.
Ja nie słyszałem.
Więc będzie okazja się pościgać trochę na powierzchni, a trochę pod ziemią. W starej twierdzy naprawdę obiekt robi wrażenie, więc zapraszamy dla ciekawskich. Można też zabrać rodziny, bo będzie festiwal gastronomiczny, będzie cyklofiesta, więc dla każdego coś tam się znajdzie.
Super, ja chyba wpadnę. Jak tylko będę miał czas.
Zapraszamy całą ekipę RS Bikes i wszystkich fanów.
Super, dzięki.
Dzięki.
No słoneczku.
Kącik kulinarny numer 2, risotto. Jest karkówka, sałatka, cebulka. Chyba jednak złotych łuków nie będzie.
Chyba nie.
Atmosfera, fajni ludzie i fajne zawody. Szuter Master to okejka. Takie są szutry, że szutry premium, jak sama nazwa wskazuje. No, a teraz idziemy coś zjeść. Na razie.